Dzisiaj, drodzy Państwo, przed nami 13 wykonawców. Wspaniałych, młodych ludzi w wieku od 9 do 16 lat. Mam nadzieję, że będziemy ich gromko oklaskiwać, ale też bardzo uważnie słuchać.
Ja również pragnę bardzo serdecznie wszystkich powitać w Czarneńskim Centrum Kultury na kolejnej już edycji Koncertu Młodych Talentów. Witam bardzo serdecznie naszych artystów młodych, którzy wystąpią w dzisiejszym koncercie. A są to uczestnicy zajęć edukacji muzycznej prowadzonej w Czarneńskim Centrum Kultury.
Mama Julka jest ładna i potrafi haftować. Mama Oli studiuje, marzy, by podróżować. Julki lubi komputer oraz auta sportowe. Moja piecze najlepsze torty orzechowe.
I'll be the one if you want me to. Anywhere I would have followed you. Say something, I'm giving up on.
Ciebie mam tylko w głowie, mam zmyślony świat. Nie chcę iść na tą wojnę jeszcze raz. Mam ciebie tylko w głowie, to wystarczy mi. Na prawdziwą wojnę nie zamierzam iść.
Ah, in the common stand, lady, running down to the riptide, taken away from the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you sing a song, and I gotta look to my broadcast. You're gonna Simon is wrong. This is movie that I think you like. This guy decides to quit his job and hangs
Kusi woda sodowa, ale dom woła mnie. Wszyscy złotą autostradą chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawo mój dom. Ach tak, Boston, Colorado, chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawo mój dom. Wszyscy złotą autostradą chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawo mój dom. Ach tak, Boston, Colorado, chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawo mój dom.
W samym środku zdyszanego dnia oglądasz się tak jak ja, jak ja. Oglądasz się tam, gdzie miłość zostawiłaś swą. Ty jedna mnie umiesz pojąć, bo lubisz, lubisz wracać tam, gdzie byłaś już. Pod ten balkon pełen nocy róż, na ulicznik tego sam.
Samotny. Ten świat to taniec ogniem, tu błyśniesz, a tam spłoniesz, wiem, bo Salwa miał podobnie. Przebrany tłum
Wiem, że ty jesteś, choć nie widzę, czuję przecież. Wiem, że ty jesteś, w moim sercu słyszę głos. Wiem, że ty jesteś, chcę być ciebie jeszcze bliżej. Wiem, że ty jesteś, czuję to. Ktoś powiedział mi, że ty mówisz prawdę zawsze i
Ciągle chcemy coraz więcej, a potem obojętnie nam zero wzruszeń, wiesz. Może to początek końca i już ostatnia prosta zostanie po nas szept. Jeśli to ostatni Dzień bez pytania zostań obok mnie. Niebo jest waniliowe, zanim skończy nam się tlen. Szkoda tracić czasu na plan B.
Away, we're standing in front of me. Every breath, every pore has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years.
Lecz choć nie dają ci nadziei, że urośniesz, że zmieścisz w swoich płucach rozpędzony wiatr, to choćbyś miał przed sobą tylko jedną wiosnę, daj mi czas, daj mi czas. Dam ci nadzieję, to nie tylko, że urośniesz, że zmieścisz w swoich płucach rozpędzony wiatr. A choćbyś miał przed sobą tylko jedną wiosnę, wciąż ją masz, wciąż ją masz. Stąpasz po ziemi jak pan.
Szanowni Państwo, dobiegł końca nasz koncert młodych talentów. Chciałbym jeszcze raz zaprosić na scenę wszystkich wykonawców. Chodźcie śmiało, należą im się wielkie brawa, ale też na scenę zaprosimy instruktorów, panią Renatę Dawlewicz, panią Magdalenę Czurejno oraz pana Jarosława Dowlaszewicza. Im również należą się wielkie brawa. I o słowo na zakończenie proszę panią dyrektor Marzenę Kaczmarską. Drodzy Państwo, wielkie, wielkie brawa!
Proszę Państwa, cóż, pozostało mi pogratulować rodzicom tak utalentowanych pociech. Chcę podziękować bardzo serdecznie instruktorom za ich pracę, za wkład w rozwój naszych artystów. Dziękujemy bardzo serdecznie. Proszę tutaj o brawa.
A wam, kochane dzieci i młodzieży, życzę również sukcesów i waszego pięknego rozwoju, żebyście rozkwitali w dorosłym życiu również, tak jak pięknie występujecie tutaj na tej scenie. Proszę Państwa, jeszcze jedne życzenia. Nie wiem, czy wiecie Państwo, że na jutrzejszy dzień przypada Dzień Działacza Kultury. Dlatego też chcę złożyć najserdeczniejsze życzenia. Bukiet szczerych życzeń, najpiękniejszych dla całego zespołu pracowników Czarneńskiego Centrum Kultury, ale również wszystkich ludzi, którzy mają wkład w kulturę, w rozwój kultury i w działalność kulturalną. Wszystkiego najlepszego.